Witamy w drugim odcinku Fantasy Riders. I przedstawiam moje powtórki, trzecie egzemplarze, bo maksymalnie w grze można mieć dwa maksymalnie identyczne egzemplarze, to pokazuję Wam moje trzecie egzemplarze. Pierwszy cudotwórca Nowicjusz Jeździec. 4-4. Następny zwiadowca poszukiwacz i zwiadowca poszukiwacz. Kolejna Amazonka dowódczyni. I mój Sfinks Mega. Dzik olbrzymi mikro. No, o tak lepiej. Smokobot mikro. Mecha żuk mega. I zbroja z kółek zębatych. Kolejny raz zbroja z kółek zębatych. I zbroja z kółek zębatych. Bo 5, 3 zbroje z kółek zębatych, bo mam 5 takich zbrój z kółek zębatych. I wojownik nowicjusz jeździec. I wojownik nowicjusz jeździec. I teraz mam uzdrowiciela nowicjusz jeździec. To jest tacy rycerze światła. I kolejny raz dziwne, że mam tak dużo uzdrowicielów nowicjusz jeździec. I złocisty wąż mikro. Syrena wodorost 2-1. Syrena perła jeździec. I moja kolejny raz syrena perła jeździec. Syrena wodorost jeździec. Mój diabeł Medius. No dziwnie wygląda, ale to też diabeł. I moja wiedźma Cykuta jeździec. Zaklęty kocioł. Przedmiot, a tak jeden nawet. I kolejny raz ten zaklęty kocioł.
Garuda Mega. Skorpion olbrzymi mikro. 2-1. I teraz mój gargulec mikro. Salamandra mikro. I moja harpia mikro. O. Hydra mikro. I to moje wszystkie, ale jak dacie mi jeszcze 2 lajki, to będzie trzeci filmik. Czekam. To do trzeciego filmiku, żeby był ten trzeci filmik i do widzenia.